W poprzednim odcinku zajęliśmy się inkrementacją i dekrementacją zmiennych. Dzisiaj chciałabym pokazać, w jaki sposób działa inkrementacja i dekrementacja stałych. Tutaj kod z poprzedniej lekcji masz jeszcze widoczny na tablicy. Teraz ten kod ja sobie usunę i tutaj zrobimy deklarację wraz z inicjalizacją stałej. Ja tylko przypomnę, że jeżeli chcemy zadeklarować zmienną, no to tutaj wpisujemy typ zmiennej, nazwę zmiennej. No i w momencie, kiedy program skompilujemy i uruchomimy, no to jak widzisz, nic się nie dzieje, uruchamia nam się okno konsoli. Co prawda tutaj nic się nie dzieje, w tym, w tym oknie konsoli nic nie jest widoczne, dlatego że my nie zastosowaliśmy tutaj nigdzie couta, co oznacza, że nic nie zostanie wyświetlone. Jeżeli chcemy dokonać inicjalizacji zmiennej, to możemy dokonać to na kilka sposobów, czyli na przykład zmienną możemy zadeklarować w taki sposób, ponieważ my jej nie wyświetlamy, no to jak widzisz, okno konsoli jest puste poza tymi informacjami, które generowane są przez system. Natomiast w jaki sposób możemy jeszcze dokonać inicjalizacji zmiennej? Możemy poprosić użytkownika o podanie wartości zmiennej. To ja tutaj wpisuję tą prośbę, podaj wartość zmiennej. No i tutaj cinem robimy przekierowanie na tą zmienną A. No i tutaj myślę, że sobie wyświetlimy tą zmienną. Jednak tu jeszcze wcześniej wyświetlimy sobie naszą zmienną A. No i damy tutaj może jeszcze załamanie wiersza. I popatrz, jaki będzie efekt działania tego programu komputerowego. Czyli to, że tutaj się wyświetla dziesiątka, to jest wynik tak naprawdę działania ósmej linijki kodu źródłowego. Czyli my wyświetlamy zmienną A, która ma wartość dziesięć. Natomiast tutaj poniżej mamy prośbę o podanie wartości zmiennej. Podamy sobie szóstkę, więc od tego momentu nasza zmienna A ma już wartość sześć. Czyli do kolejnego momentu, czyli do kolejnej zmiany, od tego miejsca zmienna A ma wartość sześć. Natomiast jeżeli chcemy zadeklarować stałą, no to schemat jest bardzo podobny. Też musimy zadeklarować typ, musimy dać nazwę.
Natomiast tutaj przed typem musimy wpisać słówko const, co dla komputera będzie informacją, że rozmawiamy o stałej. No i teraz w momencie, kiedy próbujemy ten program skompilować i uruchomić, no to zwróć uwagę, że już pojawia nam się błąd. Dlaczego? Dlatego, że o tyle, o ile przy zmiennych, tak zadeklarowanych, oczywiście bez słówka const, program, jak widziałeś wcześniej, widziałaś wcześniej, mógł być skompilowany i uruchomiony, o tyle przy stałych już tak to nie działa. Stała musi mieć natychmiast po deklaracji inicjalizację. I zobacz już, jak dokonaliśmy inicjalizacji tej zmiennej, no to program działa jak należy. Ja może tutaj ten fragment usunę, bo to, co powiedzieliśmy sobie dotychczas, to tylko była informacja taka przypominająca. No i teraz zobacz, że na tym etapie możemy już użyć naszej zmiennej stałej, tym razem b. I wpiszemy sobie, że wartość zmiennej b wynosi, no i tutaj sobie wpiszemy b, może sobie od razu zrobimy załamanie wiersza, czyli będzie endline. No i teraz popatrz, jak widzisz, wartość tej stałej została wyświetlona w oknie konsoli. Teraz zrobimy inkrementację tej zmiennej, czyli zwiększenie jej wartości o jeden i skompilujmy program i uruchommy. I zwróć uwagę, że program zgłasza nam błąd. Tak samo zadzieje się, jeżeli my zrobimy preinkrementację. Na tym etapie program znowu zgłasza błąd. Ta sama sytuacja będzie miała miejsce, jeżeli będziemy chcieli zastosować dekrementację. I też to nie ma znaczenia, czy będzie to predekrementacja, czy postdekrementacja. Za każdym razem zgłaszany jest błąd. Czyli jaki jest z tego wniosek? Wniosek z tego jest taki, że w momencie, kiedy chcemy dokonać inkrementacji lub i dekrementacji stałych, to nie jest to możliwe. Wynika to tak naprawdę z cechy charakterystycznej stałej. Stała, jak sama nazwa wskazuje, jest to wartość, która się nie zmienia, czyli nie możemy jej zmienić. Dlatego dekrementacja i inkrementacja dla stałych nie działa.